Witam Was ponownie po dwudziestoczterogodzinnej przerwie. Wyjęłam naszą zimną porcelanę z lodówki. Popakowane wszystko w woreczkach. I co teraz? Zobaczcie, nasza masa odrobinę zrobiła się w konsystencji bardziej, bardziej gęsta, tak? No i czas by było zabrać się do pracy, ale zanim pokażę Wam, co dalej zrobić, dzisiejsze moje narzędzia. Wałek do ciasta, ostrze skalpela zamocowane. Możecie użyć ostrego nożyka z końcówką, miski, liść od kalarepy, serwetka. Przepraszam, że taka odbarwiona, ale to jest moja serwetka do prac koniecznych różnego przekroju miski. Mąka właściwie nie jest nam już potrzebna. Ocet, który pięknie wyciera stoły, blaty i całą resztę, usuwa po prostu naszą, nasze resztki porcelany. Wlałam tu odrobinę oliwki i przygotowałam waciki. Za chwilę powiem Wam dlaczego. Tu jest taki drobny element wykonany z masy porcelanowej. Może służyć nam jako podstawka do świecy, czyli świecznik. Prototypy często wykonuję, zanim zacznę pracę z zimną porcelaną, wykonuję z masy solnej. Robi się ją szybko, może kilka miesięcy leżeć w szczelnym pojemniku, ale żeby wiedzieć, czy podoba mi się później to mój zamysł, czy to będzie takie, jakbym sobie życzyła, robię prototypy. To jest masa solna już prawie utwardzona, e, oczywiście niepokolorowana, a, która jako zimna porcelana będzie służyła za świecznik. A te otwory, które tu są, przy wykonane końcówką patyczka do szaszłyków i rurkami, słomkami plastikowymi, a przez, później odbija, odbija pięknie światło świecy. Oczywiście tu jest kolor, kolor masy solnej, ale możecie użyć róż, różnego rodzaju farb akrylowych, żeby ten wasz świecznik pasował do, do wnętrza. Tu też jest masa solna, nie kolorowałam jej Nie barwiłam jej całkowicie, po prostu po wierzchu tylko farbami. To też może być jeden ze świeczników na większą, na większą świecę. Więc mówię, próbujcie korzystać, zanim coś zrobicie, może najpierw z masy solnej, jeżeli będzie Wam to pasowało, zawsze możecie modyfikować swoje, swoje projekty i zanim zaczniecie z masą porcelanową, możecie pobawić się masą solną. Dobrze, słuchajcie, wracam teraz do, wracam teraz do naszej pracy z wyjętą porcelaną. Dwie koszulki przeźroczyste, żeby nam się nie przyklejała masa do blatu. Ja przesmarowuję je, ponieważ nasza masa może się kleić zarówno do blatu, gdybyście chciały na czysto, jak i do koszulek. Przesmarowuję je oliwką i wtedy możemy pracę podnieść. Zobaczcie, tak wygląda nasza masa porcelanowa po wyjęciu, po wyjęciu z lodówki. Ona po ugnieceniu zrobi się trochę bardziej miękka. Nie musimy za dużo już na niej pracować. Natomiast jest dobrą, do, ma dobrą konsystencję do naszej pracy. Najprostszy sposób wykonania i najprostszy świecznik możecie sobie oczywiście wykorzystać foremki do ciasta, żeby coś zrobić, ale pokażę Wam, w jaki sposób możecie, podobnie się robi z masy solnej, a możecie zrobić sobie w kształcie serca naszą pracę. I co teraz? Żeby nie było widać naszych palców, tak, tego w jaki sposób na niej pracujemy, ja nakładam serwetkę. Tę serwetkę za chwilę odłożę na moment pracę, a tę serwetkę za moment przewałkuję, żeby odbił nam się wzór. Zostawiamy, możecie zostawić lekkie wgłębienie na świecę. Zdejmujemy naszą serwetkę i zobaczcie, powstał nam wzór Serca. I teraz, żeby nie było to płaskie, ja przygotowałam miseczkę. Miseczkę oczywiście też musimy przesmarować oliwką, żebyśmy mogły ściągnąć później pracę. Przesmarowujemy. I teraz delikatnie zdejmujemy naszą pracę. Zobaczcie, jak jest przesmarowane oliwką, to nasza praca dobrze się odkleja. Co teraz? Układam, układam naszą pracę. Układam naszą pracę, ewentualnie możecie jeszcze drobne poprawki nanieść. Układam naszą pracę w misce i pozostawiam do wyschnięcia. Masa porcelanowa schnie w zależności od grubości, od jednej doby do trzech dni, czasem do siedmiu. Niech Was nie korci wyciąganie wcześniej, bo ona musi po prostu, po prostu utlenić się i to wszystko musi odparować i związać. To jest pierwszy sposób na wykonanie prostego świecznika. Tak? Bardzo efektownie wygląda właśnie odbita, odbita serwetka. To jest pierwsza rzecz. No ale zostały nam jeszcze trzy, e, trzy kolory naszej masy solnej. Podobną konsystencję mają, tak? Masa jest bardzo plastyczna. E, świetnie nam się w rękach układa. Zobaczcie, fioletowa i biała. Co prawda wykorzystaliśmy zieloną do serduszka, może odwrotnie powinno być. To zależy, jakie kolory chcecie wykorzystać i co Wam będzie potrzebne. Ale chcę Wam pokazać, w jaki sposób możecie stworzyć melanż, taki jak na tym serduszku, które pokazywałam wcześniej. W jaki sposób możecie stworzyć e, e, takie mm, wrażenie e, marmuru. Rozpracowujemy dłońmi naszą masę mniej więcej jednakowej wielkości. Niech to będą kawałki. I co teraz? Smarujemy naszą powierzchnię oliwką.
Pamiętajcie, smarujemy to po to, żeby nam, żeby nam się nie przyklejała nasza modelina. I co teraz? Słuchajcie, tak już lekko ugniecioną możecie złożyć na trzy części i albo skręcamy ją w ten sposób, tak, skręcamy, albo zawijamy wałek. Tak wygląda, może niekoniecznie ciekawie. Możemy zakręcić jeszcze naszą masę w ten sposób. Układamy ją na, na naszym wysmarowanym spodzie. I co teraz? Słuchajcie, rozciągamy, rozciągamy naszą masę. Pamiętajcie, żeby nie była, żeby wysokość nie była mniejsza niż pół centymetra, dlatego że będzie, będzie to się odkształcało. Jeżeli Wam się gdzieś tam za mocno, zawsze możecie złożyć i od nowa, od nowa naszą masę rozwałkować. E, przypominam Wam, że zawsze środek przy wałkowaniu jest trochę grubszy. Starajcie się rozciągać to możliwie równo. Gotowy jest, gotowa jest nasza część pracy. I słuchajcie, tu mam liść od, duży liść od kalarepy. Żeby powstał nam ten liść z naszej masy, układamy go, układamy go sobie na naszej porcelanie. Najpierw proponuję obłożyć równo, w miarę równo, tak, rozciągnąć. I co teraz? Delikatnie odciskamy, tak, dłońmi nasz liść.
Pozostawmy go na moment. I co teraz? No właśnie do tego potrzebne jest nam ostrze. Pracujemy pod kątem. Wszystkie kawałeczki nam pięknie odejdą, zawsze możemy wyrównać. I wzdłuż, wzdłuż naszych końcówek liści wykrawamy, odsuwamy. Później będzie czas na ewentualne poprawki. Wycinamy nasz liść. Możecie zostawić poszarpane końcówki, ponieważ liście są niejednorodne. Ten akurat ma trochę pofalowaną zewnętrzną część. Ta praca wymaga trochę, trochę cierpliwości, no i precyzji, ale później efekt na pewno Was, Waszej pracy na pewno Was zadowoli. Słuchajcie, nasz liść dookoła jest już przepracowany. Może nam uciec gdzieś ogonek, ale to zawsze możemy go dokleić. Co teraz? Wyrównujemy delikatnie powierzchnię. Możecie końcówką, końcówką noża wyrównujemy nasze powierzchnie, które cięliśmy, tak?
I słuchajcie, kolejny etap pracy. Zawijamy, bo to, ta część może nam się jeszcze przydać. Pamiętajcie, że dość szybko wysycha porcelana, więc jeżeli nie wykorzystacie jej od razu, chowamy z powrotem do woreczków. No i co teraz? Musimy ją przenieść koniecznie tak, żeby uzyskać efekt e, lekkiego wgłębienia. Ja przygotowałam sobie tu miskę, którą znów smarujemy, powierzchnię smarujemy oliwką, żeby nasza praca nie przywarła i żebyśmy nie musieli jej odkuwać. Co dalej? Zdejmujemy delikatnie liść. Zobaczcie, tak będzie wyglądał. Ja go z powrotem troszkę chowam. I musimy zdjąć teraz nasz liść. Odwracamy koszulkę. Zdejmujemy folię, na której pracowaliśmy. Najtrudniej jest niestety z ogonkiem. Może mi się uda. I miska, którą wcześniej wysmarowałam, do tej miski wkładam nasz liść. Co teraz? Jeżeli już mamy ułożony nasz liść, zdejmujemy ten, na którym pracowaliśmy. Trochę nam się wygina tu końcówka, ale właśnie o to chodzi, żeby, żeby ta forma nie była idealną. Jeżeli uważacie, że za mocno Wam opada, możecie podłożyć odrobinę folii, możecie coś zawinąć, tak? Nawet zwykły, zwykły woreczek, który podłożycie, żeby odrobinę wyprostować nasz listek, żeby on tylko miał u góry, tak? Takie łagodne w miarę opadanie. I słuchajcie, tę pracę zostawiamy do wyschnięcia. Niech nie korci Was, tak jak mówię, podnoszenie. Nie trzeba impregnować po wyschnięciu.
naszych prac, ale możecie użyć, jeżeli uważacie, że chcecie dodatkowy połysk nadać, możecie użyć werniksu do dekupażu. Nie będę tu reklamować firmy, bo to nie o to chodzi, ale tym werniksem możecie wyschniętą waszą pracę przeciągnąć i nie będzie tak porcelana wchłaniała kurzu, będzie lekko błyszcząca. Są różne werniksy, matowy, satynowy, półmat, błyszczący, więc to od Was zależy, ale możecie też zostawić pracę bez werniksu. Kochani, to tyle na dziś. Pozostawiam moje prace do wyschnięcia. Za dwa tygodnie spotkamy się znów z naszą zimną porcelaną. Pokażę Wam przedmiot, inne przedmioty użytkowe, które możecie wykonać właśnie z tej masy. Życzę Wam ogromu kreatywności, dużo radości tworzenia i do usłyszenia niebawem.